Hej, teraz Nela zaprezentuje sztuczkę Sprzątaj zabawki. Jeśli widzieliście sztuczkę Podaj smycz, czy tam odnieś smycz na miejsce, tak jak tam na łóżku Nela zanosiła, pamiętacie? No. To po prostu teraz będzie tak samo, bo ona będzie musiała zbierać zabawki i do tego kubła je wnosić. Otóż rozsypuję trochę piłeczek. Zostań. Zostań, zostaw to. No, nie wolno. Rozkładam parę zabawek. Jedna gdzieś tam, druga gdzieś tam. I teraz tak. Pokażę Wam w szybszym tempie. Chodź, chodź Nela. Sprzątaj zabawki. Tu. Tu. Nela nie. Puść. Chodź tu. Sprzątaj zabawki. Chodź. Tu. Brawo. Tu. Sprzątaj zabawki. Tu, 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 tu. Dobrze. Sprzątaj. Nie, puść to. Sprzątaj zabawki. No, sprzątaj. Nela, chodź. Tu. Dobrze. Dobrze, puść. Sprzątaj zabawki. Sprzątaj zabawki. Tu. Puść. Dobrze, sprzątaj. Puść. Załóżmy, że zaliczyłaś. Sprzątaj zabawki. Tu. Puść. Puść. No, sprzątaj zabawki. Sprzątaj. Sprzątaj zabawki. Tu. Puść. Dobrze, sprzątaj zabawki. Tam, nie, puść, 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 puść. Tam, tam, tam. Tu. Tu, puść. Dobrze, brawo. Klikacie nagradzanie. Otóż jak tego dokonać? Nela. Zacznijmy najpierw z jedną piłką. Cięższą. Zostaw. A może z dwoma. Zostaw. Do siebie. Do siebie. Do siebie, Nela. Tam, do siebie. Zostaw piłkę. Do siebie. Do siebie. Wyjmę stąd piłeczki. O Jezu, nie. Dobra, mamy tu dwie piłeczki, tak?
Może tego nie widać, ale tu są dwie piłeczki. Nowe od jednej. Nela, chodź. Każecie psu wziąć to aport. Trzymaj. Nie, trzymaj. Trzymaj, Nela. Trzymaj. Aport. Aport, trzymaj. Trzymaj. Nela. Ona tą piłką lubi grać właśnie z gola do bramki. Weź to. Tu, chodź. Puść. Puść. Brawo! Nagradacie klikacie. Pies musi umieć komendę, tylko puść. Puść i trzymaj. Trzyma piłeczkę, puszcza. Nie, nie wolno, cofnij się. Puść, puść to. Cofnij się, cofnij się. Jeśli pies umie sztuczkę puść i sztuczkę aport, to nie będzie miał z tym najmniejszych problemów. To tyle. Potem możecie więcej rozstawiać, pokazywać psu zabawki, chyba że sam pies zauważy. Będzie okej. Na razie. Oto zbieramy.